Zdrowia dla wszystkich normalnych, no a szczególnie dla normalnych, konserwatywnych, czarnych murzynów. Niektórzy się obrażą, jak to powiem, no ale konserwatywnych, normalnych, czarnych ludzi. Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Polecasz? Dziękuję bardzo jeszcze bardziej. Syn Muhammeda Ali powiedział w zeszłym tygodniu, że jego ojciec to w zasadzie by nie popierałby czarne życia znaczą, czyli Black Lives Matters, cały ten ruch. No i powiedział, że jego ojciec by nie popierał wszystkich tych protestów po tym, jak zginął George Floyd. Muhammad Ali. No Muhammad Ali to nie jest jego prawdziwe nazwisko, to jak można rozpoznać, jest to muzułmańskie nazwisko. On się nazywał, urodził się jako Cassius Marcellus Clay, czyli Cassius Marcellus Glina. No, glina <laughs> w Ameryce ma inne trochę znaczenie niż w Polsce, no ale clay, clay jest clay. Urodził się w 1942 roku, umarł w 2016 roku w Kentucky. W Kentucky no, miał już jakieś takie predyspozycje czy chęci do boksowania, bo zaczynał się boksować w wieku już 12 lat. W 1960 roku była olimpiada letnia w Rzymie, no i tam właśnie w wieku 18 lat zdobył złoty medal. No, była to wielka, wielka sprawa. Później rodzina jego była metodystami, no tak jak większość murzynów, no to w latach 1920., 30. oni byli ogólnie bardzo religijni, teraz też są religijni, no ale ogólnie rzecz biorąc od tego, jak komuniści zaczęli się nimi opiekować, a wiadomo, co komuniści robią, niszczą religię, niszczą rodzinę, no to właśnie murzyni przestali być religijni. No ale w tym czasie jego rodzina była wyznania metodystów, on uczęszczał do zboru i tak dalej, i tak dalej. W 1961 roku przeszedł na islam, przeszedł na muzułmanizm, także, bo powiedział, że No, nie zgadza się z polityką amerykańską. No, polityka amerykańska też wpłynęła na jego życie trochę, bo komuniści północni, komuniści z Wietnamu zaatakowali południowy Wietnam, no i w Ameryce był po prostu pobór. Jak to się odbywało? Rok ma 365 dni, no i każdy tam jakoś jest urodzony 15 marca, 19 grudnia i tak dalej, i tak dalej, ale są to 365 dni w roku. No i zrobili loterię. Zrobili loterię i po prostu zaczęli kręcić, że na pierwszy do wojska idzie powiedzmy numer 183, tak? Czyli 183, no to jest powiedzmy połowa roku, czyli to jest na przełomie czerwca i lipca. No jeżeli ktoś miał później następny numer był powiedzmy wylosowany 14, no to wiadomo, że to 14 stycznia. Później był wylosowany numer 365, to znaczy, że ten, co się w Sylwestra urodził, no to jest trzeci w kolejności. Także podzielili cały ten pobór w ten sposób, żeby nie było, no żeby było <laughs> sprawiedliwiej. No, jest to ciekawe, no ale to było sprawiedliwiej. No były tam wyjątki, były wyjątki dla studentów, były wyjątki dla tych, co pracowali i tak dalej, i tak dalej. No tak jak zawsze w wojsku, tak? Nie brali młodych mężczyzn, co mieli dzieci. No i dostał powołanie w tym roku, no ale nie tyle zdezerterował, co się opierał. No i później miał tam sprawę, pozabierali mu te medale i tak dalej. I był ogólnie antywojskowy. No i część Amerykanów, ogólnie rzecz biorąc, dużo ludzi sobie nie zdaje sprawy z tego, że nie chcieli czarnych, nie chcieli murzynów w Wietnamie, no bo bardzo często to się kończyło, że po prostu oficerowie za często ginęli na <laughs> linii frontu. I później jak się okazywało, no to bardzo często byli zastrzeleni z tyłu, bardzo często byli zastrzeleni z broni wydawanej przez wojsko amerykańskie i tak dalej, i tak dalej. Murzyni nie utożsamiali się nigdy z Ameryką. Ten jeszcze te 100 lat wcześniej, 100 lat wcześniej było to niewolnictwo i oni ciągle uważali się, że to nie jest ich kraj, że to nie będą walczyć, nie widzieli tego, że powiedzmy komuniści tam, komunizm to była część jakichś pozytywnych zmian dla wielu murzynów. Oni nie widzieli tego w ten sposób, dlatego nie było Nie było takiego myśli, <clears throat> nie było takiej myśli czy potrzeby, bo to wręcz nie bardzo pasowało. Tak samo było w czasie II wojny światowej. W czasie II wojny światowej dużo Europejczyków mówi, dlaczego murzynów nie było. Jak były jakieś tam eskadry, zrobili jakąś tam eskadrę lotniczą, zrobili jakieś bataliony, jakieś kompanie, czy jakieś inne dywizje. No ale to było właśnie podobne traktowanie Ameryki. Ameryka jest po prostu wrogiem. Islam się pojawił, dużo, dużo tych ludzi, dużo murzynów się przerzuciło, zmieniło nazwę, między innymi właśnie Muhammad Ali. Dlatego, że nie lubili. To były Czarne Pantery, Malcolm X, no to oni wszyscy, to był ten ruch muzułmański, to był jakiś taki, pokazywali, że to są korzenie arabskie, korzenie afrykańskie i tak dalej, że to jest prawdziwy źródło czy pochodzenie. Ciekawa sprawa jest taka, że Cassius Marcellus Clay, no to było nazwisko białego plantatora, <laughs> republikanina, który otrzymał wielu, wielu tam niewolników od swojego ojca, no ale później uwolnił ich wszystkich, był bardzo taki aktywny przeciwko niewolnictwu. No i to było nazwisko, które przodkowie Muhammeda Ali wzięli. I on też powiedział, że on w tym czasie nie chciał mieć nazwiska właściciela niewolnika, dlatego przeszedł na islam. No był ostro, ostro w tym kierunku. No i Muhammad Ali Jr., to on już ma nazwisko nie po dziadku, tylko po ojcu, który zmienił. Powiedział, że ojciec by właśnie nie popierał całego tego ruchu, no bo Junior powiedział, że ojciec sobie powiedział, że to jest rasistowskie. Ali umarł w wieku 74 lat w 2016 roku. No miał tam komplikacje Parkinsona, ale przez długi okres właśnie był działaczem w tej Malcolm X, czyli naród islamu. Ali Junior powiedział, że wierzy, że jego ojciec no to by popierał ruch, no ale ruch, który by się nazywał Wszystkie życia znaczą, tak? No i to każdy normalny właśnie powinien robić coś takiego. A jeżeli ci ludzie są wykorzystywani do podpalania, do kradzieży i tak dalej, no to Junior <laughs> powiedział, że wierzy, że jego ojciec by powiedział, że oni są nikim innym, tylko diabłami. No właśnie przez te demonstracje, które właśnie były takie niszczące. Powiedział też, że Że sam popiera prezydenta Trumpa, no i uważa, że jego ojciec też by popierał prezydenta Trumpa. Junior powiedział, że to nie jest tylko to, że czarne życie mają znaczenie, białe życie mają znaczenie, chińskie <laughs> życie mają znaczenie, wszystkie życia mają znaczenie, no i nikogo życie nie ma znaczenia, tak? Także mówi, że Bóg kocha wszystkich, no i nikogo tam nie wyeliminował. No i Ali Junior powiedział, że zabijanie to jest zawsze, zawsze niedobre. I uważa, że po prostu, no, że to byłoby normalne. Ali Junior też powiedział, że największe te akcje takie zniszczeniowe, no to spowodowały to, że on po prostu już to taki słomka, która złamała wielbłądowi garb, to było to, że Black Lives Matter zaangażowało się w to zniszczenie, no pomimo, że niektóre nie były tak niszczące. No i Ali Junior powiedział, że w zasadzie Black Lives Matter, czarne życia znaczą, to mówi, to nie są pokojowe protesty. Antifa powiedział, że nigdy nie chciała, żeby były pokojowe. No i Ali Junior powiedział, żeby wszystkich ich wypieprzył z tego prowadzenia czarnych po prostu jak barany, że dali się ogłupić. Ali Junior też powiedział, że to są w zasadzie rasistowskie metody. To chodzi o to, no mówił to właśnie o Black Lives Matter, powiedział, że to jest szczucie jednych ludzi przeciwko wszystkim innym, no i że to zaczyna właśnie takie rasistowską wojnę. No i komunistom chodzi o to, tak? Komunistom zawsze chodzi o wojnę klas. No i teraz jest to, że jest ta wojna klas. W 2016 roku córka, najsłynniejsza córka Laila Ali, to też właśnie powiedziała, że wszystkie życia znaczą, tak, bo to już się ciągnie, te Black Lives Matter, no to już jest sytuacja od jakiegoś czasu. No, całe te protesty zaczęły się od tego, że bandzior, nagazowany bandzior amfetaminą poszedł, dawał $20 fałszywych Hindusowi w delikatesach, Hindus zadzwonił z delikatesów na policję. Policja przyszła, rozmawiała, starała się aresztować George'a Floyda. On oczywiście na tej amfetaminie, no to był tak nagazowany, że stawiał opór do samochodu, nie był w stanie, wyrwał się z samochodu, później jak się wyrwał, no on ma tam 1,90 m, wielki, wielki chłop, no to jeden z tych policjantów go złapał, przydusił go trochę, pytał się parę razy, czy on się podda, czy da się zaaresztować. No tamten wyzywał ich, no i jedyne co krzyczał, to krzyczał, że nie może oddychać. No po amfetaminie mało kto może oddychać, do tego jeżeli przez 8 minut stawia opór, no to wziął i wykorkował trzech policjantów, którzy byli właśnie z nim i stali i patrzyli. No to też zostali wywaleni z policji. Ciekawe jest, że jeden jest z tych rejonów kambodżańsko-wietnamskich, Hmong. Drugi oficer, no to był pochodzenia właśnie arabskiego, no i trzeci był jakiś tam południowoamerykańskiego. Także cały przekrój społeczeństwa, cały przekrój można policji, no i wszyscy czterech ludzi, którzy ma bronić prawa i porządku w Ameryce, opłacani są przez podatników, żeby bronili prawa i porządku, po prostu zostali wyrzuceni przez właśnie protesty. No i Ali Junior właśnie mówi, nie rozpier miejsca, mówi, nie potraficie już protestować pokojowo. No i nie potrafią. Antifa ich po prostu podpuszcza i te podpuszczanie niedobrze się skończy, nie skończy się dobrze dla Murzynów. No, dużo polityków ugina się tej masie, tłumowi jest zastraszana, pomniki są rozwalane, Kolumba rozwalili, dużo, dużo generałów, Churchilla chcą rozwalić, Kościuszkę, to jest po prostu dziki amok, to jest pierwszy krok do rozpierdzielenia społeczeństwa, żeby były ruiny, no i oni sobie myślą, że na ruinach coś zbudują. Problemem jest taki, że całe te lewactwo czerwone, wszyscy ci biali, którzy byli faszerowani tym antyamerykanizmem, antykapitalizmem i nasycani tym słodkościami tego socjalizmu, oni zaczęli sami siebie nienawidzić i teraz są w stanie zlikwidować system. Zlikwidować system, który w zasadzie w Ameryce działa od prawie 300 lat. Ludzie tu przyjeżdżali, mieli swoje większe możliwości niż gdzieś indziej na świecie. Cały ten system jakoś jest bardziej, no oczywiście, że ma najróżniejsze plusy i minusy, ale jednak działa. Ali Junior też powiedział, że nigdy nie miał żadnego problemu z policjantami, miał jakieś tam sytuacje i powiedział, że zawsze byli przyjemni, zawsze go no, pilnowali, zabezpieczali, robili swoją robotę. Powiedział, że nie ma z nimi problemu. No moje osobiste zdanie, no to też w większości, no z reguły to były <laughs> z policją, no to jest tylko kiedy człowiek się tam nie zatrzyma na stopie, czy tam światła nie chodzą, czy coś, no dają jakieś tam ostrzeżenia, czy pogadają, ale zawsze są mili. No i Ali Junior też powiedział, że przy tym ten policjant w całej tej sytuacji w Minneapolis, no to nie powinno się to skończyć to, że ten George Floyd na końcu był martwy, no ale powiedział, <laughs> że to jest dużo więcej w tej historii niż ludzie widzą i powiedział, że ludzie nie chcą widzieć tego. On powiedział, że nie zdają sobie sprawy, co on zrobił. No i właśnie wspomina, że opór aresztowania, powiedział, że policjant no, robił swoją robotę, no tyle tylko, że może taktyka nie była za najlepsza, no ale taktyka była wyuczona. Policjant robił to mniej więcej, w czym byli szkoleni, tak? Przecież tam nie powinien się boksować, nie powinien robić jakiegoś pojedynku i tak dalej, i tak dalej. Antifa Junior powiedział, no i moja opinia też jest taka, że Antifa to po prostu jest taka organizacja otwarta, tyle tylko, że nie ma przywódców. Oni po prostu wszyscy mają, nie robią żadnych przywódców, żeby nikogo nie można było pociągać do odpowiedzialności, no ale robią wszystko lewacko z zaplanowaniem. Te wszystkie zniszczenia, te podpuszczanie innych niezadowolonych grup, no to powoduje to, że właśnie te protesty zamieniają się w to, co się zamieniają. I powiedział, Ali Junior powiedział, że zgadza się z prezydentem Trumpem, który określił Antifę jako organizację terrorystyczną. No i później jeszcze na zakończenie Ali Junior powiedział, że on wierzy w to, że jego ojciec Muhammad Ali by popierał Trumpa. No a teraz ci politycy po prostu klękają. Klękają na kolanach przed tym dzikim, dzikim tłumem, który chce rozpierniczyć Amerykę. Zdrowia! Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Popierasz? Dziękuję jeszcze bardziej. Nie subskrybujesz? Tu jest guziczek do subskrypcji, dzwoneczek dzyń, dzyń o codziennych powiadomieniach. I do następnego codziennego zdemonetyzowanego filmiku.